Czy pracodawca ma obowiązek dokonać refundacji za okulary pracownicy przebywającej na urlopie macierzyńskim? Pracodawca nie ma obowiązku dokonywania zwrotu z zakupu okularów korekcyjnych w sytuacji, gdy pracownik przebywa na urlopach związanych z rodzicielstwem i fizycznie nie świadczy pracy. Pracodawca ma obowiązek dokonać zwrotu zakupu okularów korekcyjnych dla pracowników, którzy w badaniach okresowych, kontrolnych lub wstępnych w orzeczeniu wydanym przez lekarza medycyny pracy mają zalecenie pracy w okularach korekcyjnych i wykonują pracę przy użyciu monitora ekranowego. Szczegółowe zasady refundacji pracodawca ma obowiązek opisać w przepisach wewnątrzzakładowych. Zgodnie z przepisami okulary, za które przysługuje zwrot, powinny służyć do świadczenia pracy, a w momencie, gdy pracownik przebywa na urlopach rodzicielskich albo jest po prostu nieobecny w pracy, ten warunek nie zostaje spełniony. W tej sytuacji złożenie wniosku o refundację jest dopiero wymagane prawnie po powrocie pracownika do pracy. Oczywiście jeśli pracownica przebywająca na urlopie macierzyńskim złożyła taki wniosek, to pracodawca może postąpić w taki sposób, aby ten wniosek zwrócić i nakazać pracownikowi złożenie jego po powrocie, wstrzymać realizację wniosku do powrotu pracownicy do pracy lub wypłacić pracownikowi rzeczoną refundację. Decyzja należy do pracodawcy.